Zaczniemy od wyprowadzenia wzoru, według którego policzymy całe to zadanie. Zaznaczmy więc w naszych zeszytach 5 punktów, z których, uwaga, dowolne 3 punkty nie są współliniowe. Czyli może zachodzić taka sytuacja, że jeśli mam punkt A, punkt B, to punkt C nie może leżeć na jednej prostej z tymi dwoma pozostałymi punktami. Takiej sytuacji nie przyjmujemy. Więc ten punkt C, załóżmy, przeniosę w to miejsce. Tutaj gdzieś wybiorę punkt D i może w tym miejscu zaznaczymy punkt E. 5 punktów wystarczy. Następnie sprawdźmy, ile odcinków możemy stworzyć, wychodząc, załóżmy, od pierwszego punktu. Mamy jeden odcinek, drugi odcinek, trzeci odcinek i czwarty odcinek. Teraz policzmy, ile odcinków stworzymy, wychodząc z punktu B. Tutaj miałbym jeden odcinek, tutaj drugi, trzeci i czwarty odcinek. Znów mam 4 odcinki. Weźmy następnie punkt C. Z tego punktu będę miał jeden odcinek, drugi odcinek, trzeci odcinek i czwarty odcinek. Dobra, punkt C. Punkt D teraz. Z punktu D mam jeden odcinek, drugi, trzeci i czwarty odcinek. No to jeszcze punkt E. Tutaj jest jeden, drugi, trzeci, trzeci i czwarty odcinek. Pierwsza część eksperymentu tak naprawdę jest już za nami. Zapiszmy sobie tylko, że jeśli liczbę punktów oznaczymy małą literką n, a u nas liczba punktów jest równa 5, to zauważmy, że zawsze otrzymujemy o 1 mniej odcinków niż jest liczba punktów, czyli możemy zapisać n minus 1, to się równa w tym przypadku 5 minus 1, to się równa 4 odcinki z każdego punktu, ale zauważcie, że niektóre odcinki się powtarzają. I teraz idziemy do drugiej części naszego doświadczenia.
I ja sobie te wszystkie odcinki wypiszę. Mam odcinek AB, AC, AD, AE. Następnie idę do punktu B. Tworzę odcinek BA, BC, BD, BE. Następnie idę do punktu C, tworzę odcinek CA, CB, CD, CE. Idę do punktu D, tworzę odcinek DA, DB, DC i DE. I jeszcze z punktu E otrzymujemy odcinek EA, EB, EC oraz ED. Wykreślmy więc te odcinki, które się powtarzają. Odcinek o końcach AB to jest ten sam odcinek, co odcinek o końcach BA, więc to jest powtarzający się odcinek. Tak samo AC to jest to samo co CA, AD to to samo co DA, AE to to samo co EA. Idziemy dalej. BC to jest to samo co CB, BD to to samo co DB i tak dalej. O, te odcinki wyrzucamy. Ile odcinków wyrzuciliśmy? Połowę. Czyli chcąc policzyć liczbę odcinków, będziemy tworzyli taki wzór. N razy n minus 1 podzielić przez 2. Tak? Dzieląc przez 2 pokazujemy w ten sposób, że od całej liczby odcinków odrzucamy połowę odcinków, która się powtarza. A skąd to mnożenie w liczniku ułamka? No, gdybyśmy chcieli policzyć wszystkie odcinki, te, które zapisaliśmy tutaj u góry, pomnożylibyśmy 5 razy 4. Kiedy mamy już gotowy wzór, możemy wyznaczyć n, wiedząc, że w pierwszym przykładzie liczba wszystkich odcinków łączących te punkty jest równa 21. Pomnożę obustronnie to równanie przez 2. Jak rozwiązać takie równanie? Mamy iloczyn dwóch liczb, który jest równy 42. No nie może być to oczywiście iloczyn dwóch przypadkowych liczb, bo zauważcie, że pierwsza liczba, liczba n, jest o 1 większa od tej liczby. No więc tutaj możemy tylko podstawić w miejsce n liczbę 7, a w miejsce n minus 1 liczbę 6. 7 razy 6 daje nam 42. Czyli z tego prosty wniosek, że n jest równe 7.